Witam w drugiej części na temat starożytności. Jeżeli nie oglądałeś pierwszego odcinka, to kliknij tutaj. Jeżeli natomiast oglądałeś, to zapraszam do pięknego i okrutnego antyku. Starożytna Grecja słynęła również z jednej niechlubnej sprawy. Z niewolnictwa. Niewolnik w tamtych czasach to osoba, która nie była obywatelem greckim, albo była jakimś jeńcem, albo nie wiem, złamała prawo, czy została w inny sposób zniewolona. Niewolnik musiał słuchać swojego pana w każdej sprawie. Nie mógł nic bez jego zgody robić. Nawet gdy pan żądał od niego usług seksualnych, to niewolnik musiał się poddać. Jednak bogatszym właścicielom nie przystoiło z niewolnikiem. Niewolnicy pełnili w starożytnej Grecji bardzo ważną funkcję. Otóż zajmowali się najgorszą robotą i najbardziej czasochłonną robotą. Dzięki temu Grecy jako obywatele pełnoprawni mieli czas na studiowanie filozofii, na interesowanie się sztuką, teatrem. Dlatego Grecy mogli tak rozkwitnąć kulturalnie. Niewolnik wtedy był tak tani, że było stać na niego każdego obywatela. Cena niewolnika zależała od tego, co ten niewolnik potrafił oraz jaki był zdrowy, a także czy był mądry. To, co teraz powiem, pewnie zadowoliłoby niektórych z was. Szkoła wtedy nie była obowiązkowa. Edukacją zajmowali się niewolnicy, oczywiście ci mądrzejsi, co za tym idzie, byli ci niewolnicy drożsi. Wykształceni byli tylko ci, którzy mieli bogatych rodziców. To też, no średnio było z tym poziomem mądrości wśród Greków. W tych okrutnych czasach 10. roku życia dożywała ledwie połowa jednostek. Rozpowszechnione było przekonanie, że kobiety jako istoty słabsze i ułomne potrzebują o połowę mniej jedzenia. Kobiety w tamtych czasach nie mogły zajmować się nawet ciężarnymi, ponieważ mężczyźni wiedzieli lepiej, jak rodzić dzieci.
To też śmiertelność okołoporodowa rosła. Około IV wieku przed naszą erą niejaka Agnodike ścięła swoje długie włosy, założyła lekką tunikę i udała się do szkoły medycznej. Tam nauczyli ją zawodu i zaczęła zajmować się położnictwem. Na początku oczywiście panie podchodziły do niej sceptycznie, no bo jakiś facet przyszedł. Ale Agnodike miała na to sposób. Wystarczyło, że rozsunęła swoje szaty, a kobiety ustawiały się do niej w kolejkach. Inni medycy zaczęli się zastanawiać, no bo jak to się dzieje, że akurat do niego ustawiają się takie kolejki? No, zaczęli podejrzewać, że poza zabiegami medycznymi oferuje im jeszcze inne usługi. Szybko Agnodike stanęła przed sądem za deprawację, a za całą linię jej obrony posłużyło jej zrzucenie szat. W tamtym społeczeństwie za taki wybryk była przewidziana kara śmierci. Jednak za Agnodike wstawiły się żony, matki, córki, no i dziewczyna została uniewinniona. A od tamtego czasu kobiety mogły zajmować się położnictwem. Teraz pytanie do Ciebie. Jak myślisz, które czasy są przyjaźniejsze człowiekowi? Obecne czy antyczne? Najciekawsze odpowiedzi znajdą się w następnym odcinku. Ja tymczasem zapraszam Ciebie do dyskusji i do udzielania ciekawych odpowiedzi. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Jednak pragnę na koniec podziękować stałym widzom za subskrybowanie tego kanału oraz udostępnianie filmików. Ponadto chcę Cię zachęcić do lajkowania, komentowania, udostępniania oraz jeżeli jesteś nowym widzem, do subskrybowania tego kanału. Pozdrawiam i zapraszam za tydzień.